Hejter, powracasz w końcu po, po długiej w sumie przerwie.
Witam, witam. Czy nie, no czy ja powiem, że długiej? No nie powiedziałbym, jakby z Malczyńskim teraz walka ma, no trzy miesiące to nie jest chyba długo, y, patrząc na to, że w- chyba gale są co ile, co?
Chodzi mi o to, że teraz po prostu, yy, wiesz, we frikach widzimy cały czas tak naprawdę te same twarze, które gale po gali gdzieś tam walczą, czy to w nowych federacjach, czy w tych samych, ale co chwilę te walki się przewijają, nie?
Y, tak, dlatego tutaj Fame teraz zrobiło, y, zrobił y, chyba trzy walki nowych zawodników i myślę, że to jest dobry ruch, y, bo nie, nie mieli się to samo ciągle, ale no ja jakby no często jestem w sumie tutaj.
Twój rywal w formie, a ty, ty jak tam?
Y, Jakby ja też jestem w formie od dawna, głowa mi wytrzeźwiała właśnie przez to, że, e, że tam dziec, dziecko mi się urodziło i już y, nie ma czasu na imprezy. E, tak jak kiedyś, oczywiście też nie popadajmy w paranoję, y, zdarzy się tam się y, napić czasami, ale no już jakby jest to bardzo rzadkie, więc y, y, mam teraz trzeźwą głowę, mam więcej czasu na treningi, więc na pewno się mm, o pięćdziesiąt procent lepiej przygotuję niż y, do poprzednich zawodników.
Taki rywal jak Amadeusz, to jest dla ciebie duże wyzwanie?
E, To jest bardzo duże wyzwanie, e, ale jakby gdzieś tam mm, padła propozycja i fajne pieniążki, więc się zgodziłem po prostu na to.
Widziałeś jego ostatnią, dość krótką walkę z, ze Scarface'em?
E, Jakby tam niczego za, za dużo nie pokazali, więc tam nie było z, za bardzo co oglądać, e, ale no na pewno bardzo dobrze nokautuje Ferrari, e, więc ja w tej płaszczyźnie no nie mam na co liczyć, e, więc ja zejdę po prostu do parteru, nie ukrywam tego, niech o tym sobie wie. E, To jest nawet logiczne, bo mm, no jedynie co ja mogę zdziałać, to coś w parterze po prostu.
Dzisiaj konferencja z waszym udziałem była bardzo spokojna, ale za to e, były rywal Amadeusza, Adrian Polak oraz Patrykos nieźle zadymili, nawet się tam pobili tutaj na backstage'u. E, Patrykos e, został bez bluzy, ponieważ Adrian Polak mu tą bluzę oberwał, zerwał. E, jak się wypowiesz na temat tej sytuacji?
I jakby to jest ich konflikt, no ale tak obiektywnie patrząc, no to e, Patrykos myślę, że tutaj się zachował troszeczkę gorzej, bo e, zaczepki słowne to też y, jest e, e, nieraz duża zaczepka, nawet, e, nawet e, gorsza niż tam rękoczyny, więc e, wydaje mi się, tutaj Patrykos troszeczkę podkręcił. On lubi tam e, wyświetlenia, więc, e, więc po prostu no tutaj myślę, że on się troszeczkę mm, gorzej zachował. A to, że Polak e, do niego wyskoczył, no to to jest normalne, no Polak jest taki narwany, więc...
Który z waszej czwórki jest największym zadymiarzem według ciebie?
E, Z czwórki, tam była czwórka?
A, Amadeusz, Patrykos, chodzi mi o ten, wiesz, taki duet Patrykos, Amadeusz i Adrian i ty.
Mm, Wydaje mi się chyba, że, że tutaj Ferrari, nie? Góruje.
Zaskoczył ciebie dzisiaj tym e, spokojem?
E, Jakby ja widziałem już przed konferencją, że on taki spokojny był. My też nie mamy takiego jakiegoś konfliktu, żeby tam na siłę, na siłę coś poruszać. Coś tam było kiedyś, ale, ale to nie jest nic takiego mocnego, żeby to poruszać na konferencji aż tak, nie?
E, Amadeusz, wiem, że był kontuzjowany, miał, miał problem z nogą. Myślisz, że to może być dla ciebie na plus, jeżeli chodzi o walkę, czy zdąży już z tego raczej się e, wy, wyleczyć?
Znaczy możliwe, że on tak o tym wspomina po prostu, żeby sobie takie alibi zrobić w razie W, jakby tam miał przegrać już, nie? Ale nie sądzę, żeby ta kontuzja mu tam w czymś przeszkadzała, w czymkolwiek.
Jak oceniasz swoje szanse na wygraną?
Myślę, że w stójce, jeżeli, jeżeli pójdę w stójkę z nim, to może się to bardzo szybko skończyć, ale w parterze myślę, że mam duże szanse. Nie wiem, no tutaj, no, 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 myślę, że są spore te szanse w parterze, nie? Dlatego chcę przejść od razu do tej płaszczyzny.
Czy zgodzisz się na to, żeby Amadeusz miał buty tak jak na ostatniej walce, czy wykluczasz to całkowicie?
Jakby jestem otwarty na, na wszystkie tam prośby, więc ja nawet wychodzę w open, w, w otwartej wadze, tak? Więc on będzie miał wagę pewnie z dziewięćdziesiąt kilo w dniu walki, a ja mam chyba do, no do osiemdziesięciu będę miał pewnie, nie? Więc tutaj jest dycha różnicy, nie?
Czy nie, czy nie myślałeś o walce znowu może tak jak Amadeusz już stoczył bez zasad?
E, Raczej to nie jest jeszcze na moje siły.
A jeżeli chodzi o buty, to potrzebowałbyś dodatkowej stawki, żeby e, zgodzić się na takie coś, czy jak byś to widział? Bo jak wiemy, Scarface zarzucał, że e, te buty sprawiły, że przegrał walkę.
Raczej nie, raczej nie, nie jestem taki, że tam komuś wytykać takie szczegóły. Jeżeli chcę sobie w butach, jest mu wygodniej, yy, lepiej się czuję, to spoko, ja nie mam z tym problemu.
Ty też byś założył buty?
Raczej nie, mi tam jest wygodniej bez butów.
Widziałeś wczoraj, e, jak twój ostatni rywal e, poprowadził konferencję nowego eventu Casino?
Mm, Takefun, tak? E, kurczę, no szczerze powiem tutaj, że za bardzo się w to nie zagłębiałem. Gdzieś tam e, znajomi coś wspominali, ale chyba wszystko normalnie przebiegło, tak?
Znaczy chciałam się spytać, jak oceniasz jego występ, no ale jak nie, nie oglądałeś, to za wiele chyba nie powiesz.
E, znaczy tam e, przewinęło się coś, wiadomo, TikToka się nieraz przegląda, to coś tam jakieś szoty się przewinęły. E, spoko, no to jest dość, dosyć inteligentny człowiek, więc e, myślę, że dobrze sobie poradził.
Jeżeli chodzi o wasz potencjalny rewanż, jest szansa na, na coś takiego, czy e, po jego ostatniej porażce z Filipem Zabielskim wykluczasz coś takiego?
Myślę, że znaczy to jest tutaj już zależy dużo od widzów. Jeżeli zadecydują, że chcą coś, tak, coś takiego obejrzeć, no to jestem otwarty. No i też od, dużo od federacji, jeżeli zaproponują. Spoko, będziemy rozważać, ale myślę, że dojdzie do czegoś takiego, bo rewanż jest potrzebny, bo tam był no content, więc jakby no musi dojść do tego, tak?
Z kim z influencerów masz tak najbardziej na pieńku? Czy jest osoba, która e, gdzieś tobie tak mocno za, zaszła za, sk- za skórę, że miałbyś ochotę ją wyjaśnić?
Jest taka osoba, ale tutaj na razie nie chcę tego zdradzać.
Czy jest to osoba, kiedy już, kiedy, która już walczyła we freak fightach?
Yy, tak, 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 tak. To od niedawna, ale to jest, to jest konflikt taki już troszeczkę można powiedzieć zagrzebany, ale są pewne sprawy jeszcze niewyjaśnione do końca, więc yy, no myślę, że to wróci, nie? Nie wiem.
Myślę, że zagrzebane konflikty lubią, lubią być e, e, odnawiane ze względu na to, że na przykład mamy ostatnią nawet walkę czy Marcina z Kacprem, czy Amadeusz, który nawet jak nie walczy z Adrianem, to i tak siedzą e, razem przy jednym stole.
Odnawiane, tak. Tak, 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 bo to się kręci, nie? Jakby nie ma takich nowych, mocnych konfliktów, więc to się kręci, no to samo lepiej puścić, żeby tutaj się chociaż pokłócili coś niż, niż coś nowego, spokojniejszego, więc no dlatego to się tak yy, kręci tutaj, nie?
E, Dużo osób mówi, że Paweł Tyburski jest najlepszym polskim e, freak fightowcem. Co ty o tym powiesz?
Myślę, że no jest tam w topce, nie? No możliwe, że no... Znaczy jeszcze tam Arab jest, yy, myślę, przed nim, ale nie wiem, czy, yy, czy, czy Arab jest freakiem, czy, czy zawodowcem, tam nie, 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 nie ogarniam tego za bardzo. Ale myślę, że Arab jest troszeczkę od niego lepszy, no na pewno jest w topce tam na podium, nie?
Jak ocenisz e, walkę, która ma się odbyć e, Jacka Murańskiego z Pasutem?
Jacek to jest yy, starszy, tak? Starszy. Yy, myślę, że tutaj Pasut no, jest młodszy, więc może... Może wygrać, ale zawziętość Jacka też, też tutaj może przeważyć. Nie wiem, no fajnie są dobrane te, te niektóre walki, ciekawe, no też, też będę na pewno oglądał i, i się rozstrzygnie, nie? Tak na, tą, na ten moment nie jestem w stanie zdecydować, co, kto wygra.
Mówisz, że w twoim życiu prywatnym ostatnio się uspokoiło ze względu na narodziny dziecka. E, powiedz, jak się odnajdujesz w takim e, czystym środowisku, z czystą głową? Czy e, masz często coś takiego, że chciałbyś powrócić do dawnego życia?
Nie, nie, jest, znaczy w pierwszych dniach, tak, w pierwszy tydzień, drugi tydzień takiego innego życia, to mi było troszeczkę za nudno, ale teraz już wszystko się unormowało i jest lepiej.
Czyli już nie powrócisz do tego trybu e, i dawnego Mariusza.
Znaczy, no, czas pokaże, ale raczej będę unikał.
Dziękuję tobie bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.